No i mam problem z laptopem. Właśnie zaparkowaliśmy.
Fikcyjnego zamku hrabiego Drakuli. Tak, ten zamek jest promowany jako dom wampira.
Udało się, jesteśmy rozłożeni. Jeszcze tylko spróbuję najechać na najazdy, bo troszkę van jest przechylony w jedną stronę. Jest równiej. Najechaliśmy na najazdy, zostawiliśmy w takiej pozycji. Myślę, że będzie wystarczająco. Jednak trochę jeszcze dojechałem, bo nam zjeżdżało, jak stało na górce. Myślę, że teraz będzie stabilniej. Zrobiłem taką rynienkę nad drzwiami, ale niestety okazało się, że nie do końca jest ona szczelna. Nie zdążyłem tego przetestować przed wyjazdem, ale spodziewałem się, że może być problem, dlatego wziąłem silikon i teraz spróbuję to jeszcze uszczelnić od góry. Przeciekało niedużo, bo tylko w tej środkowej części na górze, ale przejadę to już równo po całości, żeby wszędzie było uszczelnione. I mamy zrobione. Jest zrobione, jak to mówią, jako tako, ale najważniejsze, żeby działało, żeby to woda nam nie przeciekała, a silikon się wyrówna i pomaluję już w domu. Najważniejsze, żeby teraz nam to nie ciekło. Dlaczego to robię dzisiaj? Dzisiaj robię to dlatego, że ma padać za kilka godzin, więc chcemy sprawdzić, czy ta listwa nam się będzie faktycznie spisywać. No i mam problem z laptopem. Kupiłem go jakieś pół roku temu. No i coś się stało. Ekran się nie włącza, jest cały czas czarny. Laptop, jak widzicie, chodzi. Klawiatura się świeci, wentylatory działają, ale się nie włącza, ekran jest cały czas czarny. Próbowałem różnych trików z internetu, z YouTube'a, z resetowaniem, z przyciskiem i tak dalej, nic nie pomaga. Spróbuję starej metody, czyli odpięcie baterii. Odkręciłem śrubę, one wyszły całkiem szybko, ale miałem problem z otworzeniem obudowy. Udało się to zrobić bezpiecznikiem i potem w to miejsce wepchnąłem wtyczkę Wago i udało się objechać i obudowa się otwiera. Bateria odłączona, dam mu kilka minut i spróbuję go włączyć. Ok, bateria z powrotem podłączona, sprawdzamy.
No niestety wygląda na to, że to nie pomogło. Zdemontowałem baterię, oba dyski twarde. Niestety dalej mamy to samo. Wyciągnięcie ramu też nie pomogło. Więc ostatnie, co mogę jeszcze spróbować, to reset BIOSu, który właśnie robię. I spróbujemy, czy to pomoże, czy czeka nas serwis. Dobra, pięć minut, BIOS powinien być zresetowany. Założyłem z powrotem pamięć RAM. Na razie dysków nie zakładam, podłączę tylko baterię i zobaczymy, czy się uruchomi. Niestety to też nie pomogło, także jedyne, co nam zostało, to serwis. Składam i zobaczę, jakie mamy opcje w Rumunii serwisu laptopów Lenovo. Niestety infolinia też nic nam ciekawego nie daje. Jest opcja premium infolinii, która od drzwi do drzwi robi reklamację tych notebooków, ale niestety tylko na terenie Polski. Jest infolinia rumuńska, ale obydwa numery, które są, nie działają. Nie da rady się tam dodzwonić. Jest informacja, że jeden numer jest odłączony, nieaktywny, a drugi numer ma ograniczony dostęp i też się nie można tam dodzwonić. Więc wszystko wskazuje na to, że nie zareklamuję tego w Rumunii i będę musiał to zrobić w Polsce. Więc muszę znaleźć coś na zastępstwo, dlatego że ja ciągle pracuję. Pracuję zdalnie z różnych miejsc na świecie i jednak komputer to jest bardzo potrzebna rzecz do pracy. Na szczęście mamy drugi komputer, co prawda on raczej nie jest taki wystarczający na moje potrzeby, ale coś pokombinuję, zobaczę, jakie mam opcje i może się uda jednak kontynuować na drugim komputerze. Właśnie zaparkowaliśmy i idziemy do zamku.
Jesteśmy w sercu Transylwanii, w legendarnym zamku Bran. Miejsce to budzi dreszcze i fascynację na całym świecie.
Tu mamy kasę biletową. Musimy kupić bilety dla czterech osób. Kupiliśmy bilety. siedemdziesiąt lei za osobę dorosłą i chyba trzydzieści za dziecko do lat osiemnastu. Plus można było jeszcze dokupić Time Tunnel, więc zobaczymy tunel czasu. Kupiliśmy też. Idziemy zobaczyć. Razem zapłaciliśmy za naszą czwórkę trzysta lei.
Zamek został zbudowany w tysiąc trzysta siedemdziesiątym siódmym roku przez Sasów na rozkaz Ludwika pierwszego Węgierskiego, po tym jak poprzednia drewniana wersja spłonęła po ataku Mongołów. Służył początkowo jako potężna forteca chroniąca przełęcz przed najeźdźcami. Później stał się punktem celnym, rezydencją królewską i nawet szpitalem podczas drugiej wojny światowej.
Mały korek przy wejściu. Tam jest jakaś bramka, gdzie sprawdzają bilety po raz drugi.
Tata, tak się kiedyś pukało.
W dwudziestym wieku został skonfiskowany przez komunistów, by w końcu zostać zwrócony prawowitym właścicielom, czyli potomkom rumuńskiej rodziny królewskiej.
Dziś pełni rolę muzeum z tajnymi przejściami i zapierającymi dech widokami. A wiecie, że tu kręcono filmy o wampirach? Seria Subspecies z lat dziewięćdziesiątych z wampirami walczącymi o magiczną relikwię Bloodstone wykorzystała autentyczne wnętrza Bran. Te mroczne korytarze i lochy dodają autentycznego dreszczyku. Żadnych hollywoodzkich blockbusterów, ale ta niskobudżetowa perełka sprawia, że czujesz się jak na planie filmowym.
Stoję na tarasie zamku, na szczycie skalistego wzgórza. Gotycka forteca z wieżyczkami jest otoczona gęstymi lasami Karpat i wisi nad przepaścią. Piękny widok oszałamia i niesamowicie wpisuje się w opis fikcyjnego zamku hrabiego Drakuli. Na skale, nad rwącą rzeką, otoczonego wąwozami. Tak, ten zamek jest promowany jako dom wampira, choć Bram Stoker, autor kultowej powieści z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku, nigdy nie postawił stopy w Rumunii. Stoker czerpał z ilustracji i legend, ale Vlad Palownik, który był inspiracją dla wampira, nigdy tu nie mieszkał. Prawdopodobnie był tylko więziony tutaj przez dwa miesiące w tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim roku. Dracula oznacza syn smoka lub syn diabła, ale rumuński folklor o strigoi, czyli duchach pijących krew i zmieniających kształt, to czysta pożywka dla tego horroru.
Także wycieczka po zamku była całkiem ciekawa. Fajne miejsca, bardzo ładny zamek, dużo małych komnat, przechodzenie po wąskich korytarzach. Także coś, co dla osób lubiących zwiedzanie na pewno, na pewno będzie przyjemne.
A co wy sądzicie o tym zamku? Byliście w Bran? Dajcie znać w komentarzach.
Kupiliśmy jeszcze bilet do tunelu czasu i właśnie stoimy. To jest taka winda, którą się zjeżdża i potem będziemy podróżować tunelem czasu. Thank you.
First, first, first. Pervi.
Jeszcze mocniej. Smok. A to co będzie? Nie zobaczę. No, dobre to było. Zostało nam jakieś dwieście kilometrów do celu. Dotarliśmy na miejsce. To nasza miejscowa na następne trzy dni.
A dzisiaj pracuję z takim widokiem.
Jestem zmęczony, ta dzisiejsza podróż dała mi się we znaki. No niestety komputera nie udało się reaktywować. Weszliśmy, weszliśmy po tej stromej górce. Wow. A tam na górze jest zamek. Zejście oczywiście dużo trudniejsze niż wejście. Trzeba iść powoli. Jest bardzo stromo, ale dajemy radę.